I teraz zacząłem się zastanawiać, co znaczy, że ktoś jest dobrym ojcem. W sensie, że ktoś potrafi na przykład zaspokoić potrzeby dziecka, w sensie zadbać o nie, nie? Że potrafi zapewnić mu bezpieczeństwo, że jest dla niego dobrym wzorem do naśladowania, że przekazuje mu wartości istotne w życiu tego młodego człowieka. Ja zawsze uważałem, że ro- zadaniem rodzica jest doprowadzenie do sytuacji, że jego dziecko będzie szczęśliwym dorosłym, nie? Pal sześć to wykształcenie, pal sześć, czy będzie mieszkać w Polsce, czy za granicą, czy będzie singlem, czy w relacji, ale żeby miał potencjał na bycie szczęśliwym człowiekiem. I czy te wszystkie rzeczy, które w moim odczuciu robiłby dobry ojciec, nie robiłaby dobra matka? No bo jak będzie szła matka z dzieckiem, ktoś będzie chciał dziecku zrobić krzywdę, to przecież zatłuczy tego człowieka, nie?
Mhm.
Gołymi pięściami. Jeśli będzie potrzeba, to też zaspokoi wszystkie potrzeby finansowe i wszystkie pozostałe potrzeby życiowe dziecka. Więc w zasadzie wydaje mi się, że po prostu może nawet nie powinniśmy patrzeć tymi kategoriami na nas samych i na ludzi, którzy nas otaczają. Czy są dobrym mężczyzną, czy dobrą kobietą, dobrą kobietą, bo w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby być po prostu dobrym człowiekiem. A dobry człowiek to, myślę, jest właśnie dobry rodzic. To jest taka najlepsza, w moim odczuciu, definicja.
Statystyki mówią jasno o ilości mężczyzn i one właśnie pokazują, że jest bardzo duża fasadowość w mężczyznach dzisiaj i bardzo często mężczyźni po prostu nie mają kontaktu ze sobą. I, i to jest dzisiaj problem. Oni są twardzi, a wewnętrznie, na zewnątrz są twardzi, a wewnętrznie się rozpadają, nie?